Napiszcie, co jest problemem.
Zabiera ziemię rolnikom.
Czy w ogóle jeszcze jest alternatywa jakakolwiek?
Co to dzisiaj daje? Złóżcie dzisiaj, widzicie te korytarze. Napiszcie, ja powiem tak, skrytykujcie je, napiszcie, co jest problemem. Nie piszcie mi, że tak, jesteście tylko za trzecim, ale powiedzcie, co jest problemem w wariancie czwartym przy konkretnej działce, w konkretnym miejscu. Zróbcie to. Będziemy mieli rzetelny materiał, wtedy rozmawiamy o faktach.
Dotyczyło tego, jaki związek mają żubry koło Sychniewa, Wataha Wilków koło Konga z decyzją D O S I U odnośnie uwalenia wariantu trzy.
No to panu
To jest w tej decyzji, co pan położył.
Uzasadnimy, że według mnie to akurat nie ma znaczenia.
Nie można dzielić ludzi, miejscowości, wchodzić w społeczeństwo i budować im drogi przy płocie. To jest nienormalne.
Ciągle pan mówi o... My jesteśmy, my nie jesteśmy Naturą dwa tysiące. Tu są ludzie, są gospodarze, gdzie oni mają gospodarstwa znikną, pójdą na mor pracować, jedna osoba pójdzie, a reszta co? Tyle hektarów pójdzie w zapomnienie. Pan mówił tutaj, że Wikipedia. Tu nie są ludzie Wikipedia, tu są ludzie.
Przejazdowy, zabiera nam ziemię, zabiera ziemię rolnikom, zabierza pieniądze urzędom gminy za e, podatek, hałas, uciążliwość, no to panu tłumaczymy.
Słuchałam kiedyś jak...
Jesteśmy przeciw wariantowi czwartemu i piątemu. Interesuje nas tylko trzeci, a emerycie.
Ma pan tam zdjęcie jeziora Ptuszowskiego. Proszę pana, przez to jezioro chcecie puścić most. Nie wiem, czterysta, pięćset metrów, bo to jest w dole, w związku z tym trzeba będzie ze skarbu. Proszę powiedzieć, przy drodze typu S, ile kosztuje wybudowanie metra bieżącego mostu takiego?
On może kosztować kilkadziesiąt milionów nawet, ale czemu zobowiązać?
Czy wy macie zbadany już mniej więcej grunt y, zaraz za, za zejściem z y, Jeziora Ptuszowskiego? Czy tak sobie rysujecie, bo rysujecie? I drugie pytanie jeszcze. Czy w ogóle bierzecie pod uwagę jaki y, ten korytarz, który wójt tutaj, pan wójt Jacek Mościcki zaproponował? Czy w ogóle jeszcze jest alternatyw, alternatywa jakakolwiek? Czy już wyklepaliście sobie i teraz tak, kilometr w tą czy w tą, to nas i tak nie urządza. Co pan mi tu o kilometrze będzie mówił? Gówno nam to zmienia. I żeby zobrazować ale nie ludziom, którzy są, ile kasy przepalicie, bo to będą ogromne pieniądze. Naprawdę. To nie jest I tutaj niech pan... Czy bierzecie pod uwagę jeszcze jakiekolwiek alternatywne korytarze?
Oczywiście, że bierzemy.
Kto wymyślił dwa, dziesięć kilometrów drogi ekspresowej dłuższej niż pierwotne założenie?
Dlatego tutaj...
Bo przecież Państwo pewnie doskonale wiecie, że każdy kilometr drogi ekspresowej to jest majątek. To są dziesiątki milionów w tej chwili. Czy nasze państwo tak
Yy, czym oddycha las? Najlepiej. Dwutlenkiem węgla, więc przeprowadźmy tą drogę przez las. Las będzie oddychał dwutlenkiem węgla i będzie dla środowiska wszystko ok.
Ile lat już rozmawiamy o tej trasie S jedenaście i ciągle na nowo musimy po prostu rozpoczynać ten proces. Miejcie Państwo cojones, po prostu potrząśnijcie tymi gośćmi, powiedzcie, że się nie zgadzacie w naszym imieniu, że po prostu będziecie budować tę drogę i koniec, w tym wariancie, w którym chcemy.